Dzień dobry, mamy środę, dwudziesty dzień listopada. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu. A w nim? O znakomitych okazjach do zakupów po wczorajszej przecenie zmotywowanej przez działania Kremla. O obniżeniu składki zdrowotnej. Zastanowimy się, czy takie działanie w takim wymiarze ma sens. Powiemy także o tym, jak rząd kupił sobie niższą inflację. A zaczniemy od tego, czym żyją Polska i świat. Marcin Dobrowolski, zapraszam. To jest podcast P B Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Już trzy tysiące dziewięćset osiemnaście dni minęło, odkąd Rosja rozpoczęła wojnę w Europie, wkraczając na ukraiński Krym i do Donbasu. Te ponad dziesięć lat, a szczególnie ostatnie tysiąc dni, wstrząsnęły światem i wskazały tych, którzy opowiadają się za światem opartym na zasadach, wspierają demokrację i widzą w Ukrainie ofiarę współczesnego imperializmu, oraz tych, którzy otwarcie stają po stronie despotyzmu, wspierając go pośrednio pod pretekstem ustępstw. W ciągu ostatnich tysiącu dni Rosja popełniła przerażające zbrodnie wojenne w Ukrainie, przynosząc śmierć, zniszczenie, czystki etniczne, przesiedlenia ludności, uprowadzenie ukraińskich dzieci, szkody ekologiczne, zagrożenia dla bezpieczeństwa jądrowego i dezinformację, czego my, jako dziennikarze i państwo, jako odbiorcy, jesteśmy na ogromną skalę świadkami. Ukraina nie zamierza się poddać, choć prezydent Zełenski deklaruje wolę zakończenia wojny w trakcie najbliższego roku. My jako dziennikarze będziemy podawać Państwu sprawdzone i wiarygodne informacje. Wydarzenia ostatnich dni pokazały szczególnie, jak wielki wpływ mogą one mieć na rynki. A spadkami zareagowały one na groźby Kremla w postaci długo zapowiadanej nowelizacji doktryny użycia broni jądrowej. Zgodnie z nią użycie takowej może być uzasadnione atakiem ze strony państwa niedysponującego bronią jądrową, ale wspieranego przez mocarstwo nuklearne. Warto jednak pamiętać, że doktryna ta była już wielokrotnie naruszana i nigdy nie doprowadziła do sięgnięcia po takie środki. Emocje jednak działają i wczoraj WIG dwadzieścia tracił nawet ponad trzy procent. Nic tylko kupować, mówił jeden z moich redakcyjnych kolegów. Okazje do zakupów mogą również sprowokować takie spółki jak Cyfrowy Polsat lub Enea, które publikować będą dziś swoje raporty kwartalne. Chwalić się wynikami będą również mniejsze spółki, takie jak Bogdanka czy Śnieżka. A o czym dziś piszemy w Pulsie Biznesu?
Na pierwszej stronie zapowiedź obszernego komentarza do zmian przyjętych wczoraj przez Radę Ministrów. Dotyczą one przedłużenia zamrożenia cen prądu oraz reformy składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. I od tego tematu, tematu składki, zaczniemy rozmowy z naszymi ekspertami. Dobiega końca epopeja, jak powiedział Donald Tusk, sprawy składki zdrowotnej, która podwyższona przez Polski Ład miała być obniżona, przynajmniej to gwarantowano, obiecywano w obietnicach wyborczych. Marek Chądzyński śledzi kolejne rozdziały tej epopei. Na jakim jesteśmy etapie, czy możemy już napisać epilog?
Myślę, że możemy zacząć pisać epilog, ale czy możemy go napisać w całości, to jeszcze oczywiście tego nie wiemy, bo wszystko się może wydarzyć w Sejmie w trakcie prac nad konkretnymi projektami ustaw. Na razie wiemy tyle, że rząd przyjął zmiany w składce jakby w dwóch krokach. Pierwszy krok jest taki, że obniża składkę zdrowotną dla tych przedsiębiorców, którzy mają rzeczywiście bardzo niskie dochody do wysokości minimalnej pensji. No i tutaj wiemy tyle, że od przyszłego już roku ta składka będzie wynosiła dziewięć procent od siedemdziesięciu pięciu procent najniższego wynagrodzenia. Natomiast drugi etap, no dla wszystkich, którzy, którzy płacą składkę minimalną, ale właśnie tacy, tacy przedsiębiorcy płacą składkę minimalną.
Dla nich, dla tych o, dla tych o najniższych dochodach.
Natomiast drugi krok polega na tym, że rząd chce jakby zróżnicować wysokość składki w zależności od dochodów uzyskiwanych przez przedsiębiorców. Generalna zasada jest taka, że wraca składka ryczałtowa dla wszystkich, którzy uzyskują dochody do wysokości półtorej krotności średniej krajowej pensji. Ta składka będzie wynosiła dziewięć procent, natomiast podstawą jej naliczania będzie siedemdziesiąt pięć procent najniższej pensji. A ci, którzy uzyskują wyższe dochody, będą płacili wyższą składkę od nadwyżki ponad ten próg półtorej krotności. Dodatkowa uwaga jest taka, że ten drugi krok wejdzie w życie dopiero od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i to jest właśnie ten czynnik ryzyka, o którym mówiłem na początku. Sejm, kiedy będzie się zajmował pracami nad tym projektem, będzie mógł dużo zmienić. Wiemy, że zmiany w składce zdrowotnej wywołują dużo emocji, zwłaszcza po lewej stronie sali sejmowej, więc ja bym jeszcze tego epilogu przynajmniej nie kończył. Może zaczął go pisać, ale jeszcze go nie, nie, nie chciałbym go kończyć.
Mówisz, podając te wartości, mówisz o dochodach, to rozróżnienie jest istotne, prawda? Dochody, nie przychody w ogóle.
Tak, mówię o, mówię o dochodach. Tutaj jakby projekt ustawy, przynajmniej na tym etapie, mówi o dochodach.
Kto za to wszystko zapłaci i ile to będzie kosztowało?
Zapłaci za to N F Z swoimi przychodami. To znaczy, mówię teraz już o tym drugim etapie, bo on jest o wiele bardziej kosztowny niż pierwszy. Według autorów projektu te zmiany oznaczają uszczuplenie przychodów N F Z o prawie sześć miliardów złotych w pierwszym roku obowiązywania ustawy. I to może być właśnie tak, jeden z takich głównych punktów zapalnych w dyskusji nad, nad tą ustawą. Wiemy, że N F Z już dzisiaj ma problemy z płynnością. Wiemy, że ma problemy z regulowaniem płatności za świadczenia, zwłaszcza te ponadwymiarowe, więc no, myślę, że ten argument spadających przychodów w N F Z będzie tutaj często podnoszony.
Mówimy o tym, ile mniej będzie dostawał Narodowy Fundusz Zdrowia, a ile powinien dostawać, aby spełnić no, potrzeby zdrowotne Polaków.
Znacznie więcej. To jest taki naj, taka najkrótsza odpowiedź, jaka mi przychodzi do głowy.
No ale wiesz, niektórzy by tacy turboliberałowie powiedzieliby, tyle ile dostanie, to zawsze będzie mówił, że znacznie więcej potrzebuje.
Tak, ale do takich analiz najlepszej, najlepszy jest jakiś punkt odniesienia. Takim punktem odniesienia może być na przykład wielkość wydatków publicznych na zdrowie w Polsce versus wydatki publiczne na ochronę zdrowia w innych krajach, na przykład w krajach naszego regionu. Są takie dane Banku Światowego, gdzie, gdzie ukazane są te wydatki w przeliczeniu na jednego mieszkańca i my tam bardzo odstajemy na minus w porównaniu do Czech czy do Węgier, więc choćby to zestawienie pokazuje, że N F Z powinien mieć więcej pieniędzy, bo te wydatki powinny być po prostu większe, żeby zachować odpowiedni standard usług zdrowotnych. Inny argument, też właśnie wydatkowy, to ostatni raport Komisji Europejskiej, który zestawia wydatki publiczne na ochronę zdrowia we wszystkich krajach Unii Europejskiej. I tutaj też raczej zamykamy listę, a nie ją otwieramy, więc no to jest taki argument, który wydaje mi się należy brać pod uwagę przy jakichkolwiek planach reform składki zdrowotnej.
A odchodząc na bok od y, tych wszystkich projektów, Marku, tak na zdrowy rozsądek twój, dziennikarski, też jako obserwatora y, działań rządu od lat, jak myślisz, która grupa w Polsce pracujących powinna być mocniej dociążona kosztem składek, no, zrzucenia się na wspólną ochronę zdrowia?
W wielu badaniach na temat nierówności dochodowych i nierówności społecznych konkluzje są takie, że osoby o najwyższych dochodach powinny płacić wyższe obciążenia. To jakby gener- zatrzymuje narastanie nierówności w społeczeństwach i przyczynia się do wzrostu gospodarczego. Wydaje mi się, że ta zasada mogłaby dotyczyć również składki zdrowotnej. Nie ma powodu, dla którego osoby najlepiej uposażone nie mogłyby płacić wyższych składek. Zresztą ten projekt ustawy, o którym mówiłem na początku, tej, która ma wejść w życie dopiero od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, on w zasadzie idzie w tę stronę, to znaczy ten niski ryczałt jest przeznaczony dla dochodów o określonej wartości, a powyżej tego progu składka zaczyna rosnąć i przedsiębiorcy o najwyższych dochodach będą płacili relatywnie wysoką składkę, więc no, ta filozofia w tym projekcie ustawy jest zachowana. Pytanie tylko, czy nie należałoby pójść dalej.
Co mówił Marek Chądzyński? Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych. Rząd podjął decyzję w sprawie zamrożenia cen energii elektrycznej w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. O tym porozmawiam z Kamilą Wajszczuk, dziennikarką Pulsu Biznesu.
Dzień dobry, Kamilo, na jakim poziomie stawek będą ceny prądu ustalone w przyszłym roku?
W przyszłym roku, a w zasadzie przez pierwsze dziewięć miesięcy przyszłego roku, ceny energii dla gospodarstw domowych będą na poziomie maksymalnie pięćset złotych za megawattogodzinę netto, czyli na tym samym poziomie, na jakim były w tym roku.
A kto za to wszystko zapłaci? No to jest podstawowe pytanie, które się ciśnie, ciśnie na usta. Przedsiębiorcy? Im cena energii elektrycznej nie będzie zamrażana.
Nie będzie zamrożona dla przedsiębiorców rzeczywiście i cały koszt mrożenia cen energii i również zawieszenia jednej z opłat, którą mamy na rachunkach, czyli opłaty mocowej, to jest ponad pięć miliardów złotych w przyszłym roku. To są rekompensaty dla firm sprzedających energię. I rzeczy, no to jest koszt budżetu państwa, czyli de facto zapłaci za to ogół podatników.
Czy ta limitowana cena będzie obowiązywać wszystkich i czy mamy jakiś limit zużycia, powyżej którego będzie wprowadzana cena rynkowa?
W tej ustawie, w tym projekcie ustawy nie ma limitu zużycia. Tak jak w pierwszej wersji sprzed paru lat już w tej chwili mieliśmy limity zużycia, do których obowiązywały ceny zamrożone, to tutaj tego nie ma. To jest po prostu cena maksymalna dla gospodarstw domowych. Warto pamiętać, że możemy sobie wybrać ofertę sprzedawcy energii, że oczywiście są sprzedawcy z urzędu, oni mają taryfy zatwierdzone przez Urząd Regulacji Energetyki, natomiast w Polsce od dwa tysiące siódmego roku jest taka możliwość, żeby sobie tego sprzedawcę zmienić. I na razie zrobiło to trochę ponad jedna trzecia odbiorców w Polsce. Trochę ponad jedna trzecia gospodarstw domowych korzysta z innych ofert niż taryfowe.
A czy jest szansa, aby te oferty były lepsze niż rządowa gwarancja pięćset złotych za megawattogodzinę?
Tak, i już w tej chwili się pojawiły takie oferty na rynku.
One są dużo niższe?
Nie, na razie nie, ale jedna z firm, która już coś takiego oferuje, to jest bodajże złotówkę niższa oferta i gwarantują, tak się reklamują, że w przyszłym roku też ich oferta będzie tańsza od najtańszej na rynku.
Co mówiła nasza specjalistka od rynku energii, czyli Kamila Wajszczuk z redakcji Pulsu Biznesu. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.